No, trzymajcie się skarbonek, bo grube cwaniaki idą po wasze pieniądze. Unia Europejska nie ma pieniędzy, bo te z ostatniej perspektywy budżetowej przeputała. Zadłużyła się, my spłacamy to zadłużenie, chociaż niewiele z tego mamy. Natomiast ogłoszono całkiem nowy pomysł, tak zwaną Unię Oszczędnościowo-Inwestycyjną. No, skąd tu wziąć pieniądze? A, na kontach prywatnych są, no to sobie weźmy. No i te pieniądze, które w ten sposób Unia Europejska pozyska, chce przeznaczyć na zielone technologie oczywiście i budowę armii europejskiej, czy tam remilitaryzację Unii Europejskiej. Obydwa cele oczywiście bzdurne i nigdy nie wykonane, bo Unia Europejska jako zbiór, banda nieudaczników nie potrafi niczego oprócz marnowania pieniędzy. Natomiast to możliwości są dwie i pisze o tym Anna Wiejak na tysol kropka p l. Albo będzie to miało formę no, w jakąś taką w miarę dobrowolną, że przy pomocy jakiegoś wysokiego oprocentowania obligacji, systemu zachęt, ludzie będą przekonywani, żeby inwestować w europejskie obligacje. No ja to im życzę powodzenia. Na pewno inwestycje w zielone technologie przyniosą im wysoką stopę zwrotu. Albo, co wydaje mi się niestety dosyć prawdopodobne, będzie to raczej przymusowe jakieś przekształcenie pieniędzy w obligacje, co spowoduje oczywiście pewnie wzrost zasobów Unii Europejskiej, ale raczej nie posiadaczy kont prywatnych. I teraz pytanie, jak długo będą nas tak golić? Ano tak długo, jak będziemy na to pozwalali, jak będziemy powtarzali, że nie ma alternatywy dla niemieckiej Unii Europejskiej. A, no to jak nie ma, to ściągajcie majtki.